Między prawdą a kłamstwem jest klucz do odpowiedzi. Bez podpowiedzi być czy nie być, oto jest pytanie nad ranem, gdy wstajesz i witasz świt i pijesz kawę, by być między jednym a drugim, nie by w tym być. Lojalność i zdrady, coś jak słońce i deszcz i nie wiesz, czy jesteś poza tym, kiedy jesteś w niej. Uśmiech zmazuje smutek, smutek zmazuje uśmiech i już sam nie wiesz, której części witasz i w jakim punkcie życia. To weryfikuje wszystko, gdy koniec w końcu rozliczasz się z nim, uwalniając kilka bodźców. Rodzimy się i mamy skrzydła, by ruszyć w lot. Ci, co je stracili, ucinają je, nim postawimy krok. Sam nie wiem, co już widzę, czy to jasność, czy zmrok, czy żyję, czy jestem tylko widzem, bo śniłem o pierwszej lidze, a nagle w niej jestem i nie wiem, czy to sen na jawie, czy kilka marzeń we śnie. Między mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy. Narodziny i śmierć, dwa końce, których żaden nie rozumie, bo start nas cieszy, a meta dołuje. A w życiu każdy chce być na mecie bez startu. Zamiana miejsc czy po prostu żądza fantów i hajsu, a może wydatków lub lansu za hajs rodziców do czasu, gdy żyją, można cieszyć się wszystkim, nie robiąc tu krzywdy sobie czy bliźnim. Niebo, niebo, jesteśmy zawistni tak w sobie, jak przede wszystkim, dlatego przeciw sobie i przeciw wszystkim. Kocham naturę, więc nie jarają mnie sztuczne cycki. Jeśli twoja wada to rozmiar, to sama się krzywdzisz. Miałeś chęć jebnąć wszystkim o ziemię, ale spójrz w górę, na pewno poczujesz podniebienie, jego smak. Jak dawniej jego brak, jak dawniej nie ma fikcji, a prócz wyobrażeń wszystko dzieje się naprawdę. Między mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy. Patrzę w oczy ojca, widzę w nich ból jeszcze. Wiem, że starsze oczy widziały już full nieszczęść. W głębi ducha każdy z nas jest czyimś dzieckiem, a klepsydry na drzewach zamieniają wdech na kilka westchnień. Chcę dawać sens na kartki, lecz życie jest bezsensem, bo biją się o sprawy nie warte tu naszych ziewnięć. Bicie matki nazywają swoim męstwem, a wypierdalanie dzieci do śmietników czym błędem? Mówić o człowieczeństwie w tym chorym społeczeństwie, a wszystko wokół mówi ci, że życie jest piękne. Dają papkę ludziom na okrętkę. Chyba brzydzę się ludźmi i zwymiotuję tym wstrętem. Życie daje lekcje, życie mówi je przez krycie. Lubisz, lecz nie każdy mówi, lecz się nie ulęknie się, tylko głupi jęknie, gdy to do niego wróci przez agresję, pewnie uklęknie i
It's so quiet here, and I feel so cold. This house no longer feels like home.
Między prawdą a kłamstwem jest klucz do odpowiedzi. Bez podpowiedzi być czy nie być, oto jest pytanie nad ranem, gdy wstajesz i wita świt i pijesz kawę, by być między jednym a drugim, nie by w tym być. Lojalność i zdrady, coś jak słońce i deszcz i nie wiesz, czy jesteś poza tym, kiedy jesteś w niej. Uśmiech zmazuje smutek, smutek zmazuje uśmiech i już sam nie wiesz, której części witasz i w jakim punkcie życia. To weryfikuje wszystko, gdy koniec w końcu rozliczasz się z nim, uwalniając kilka bodźców. Rodzimy się i mamy skrzydła, by ruszyć w lot. Ci, co je stracili, ucinają je, nim postawimy krok. Sam nie wiem, co już widzę, czy to jasność, czy zmrok, czy żyję, czy jestem tylko widzem, bo śniłem o pierwszej lidze, a nagle w niej jestem i nie wiem, czy to sen na jawie, czy kilka marzeń we śnie. Między mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy. Narodziny i śmierć, dwa końce, których żaden nie rozumie, bo start nas cieszy, a meta dołuje. A w życiu każdy chce być na mecie bez startu. Zamiana miejsc czy po prostu żądza fantów i hajsu, a może wydatków lub lansu za hajs rodziców do czasu, gdy żyją, można cieszyć się wszystkim, nie robiąc tu krzywdy sobie czy bliźnim. Niebo, niebo, jesteśmy zawistni tak w sobie, jak przede wszystkim, dlatego przeciw sobie i przeciw wszystkim. Kocham naturę, więc nie jarają mnie sztuczne cycki. Jeśli twoja wada to rozmiar, to sama się krzywdzisz. Miałeś chęć jebnąć wszystkim o ziemię, ale spójrz w górę, na pewno poczujesz podniebienie jego smak. Jak dawniej jego brak, jak dawniej nie ma fikcji, a prócz wyobrażeń wszystko dzieje się naprawdę.
Między mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy. Patrzę w oczy ojca, widzę w nich ból jeszcze. Wiem, że starsze oczy widziały już full nieszczęść. W głębi ducha każdy z nas jest czyimś dzieckiem, a klepsydry na drzewach zamieniają wdech na kilka westchnień. Chcę dawać sens na kartki, lecz życie jest bezsensem, bo biją się o sprawy nie warte tu naszych ziewnięć. Bicie matki nazywają swoim męstwem, a wypierdalanie dzieci do śmietników czym błędem? Mówić o człowieczeństwie w tym chorym społeczeństwie, a wszystko wokół mówi ci, że życie jest piękne. Dają papkę ludziom na okrętkę. Chyba brzydzę się ludźmi i zwymiotuję tym wstrętem. Życie daje lekcje, życie mówi je przez krycie. Lubisz, lecz nie każdy mówi, lecz się nie ulęknie się, tylko głupi jęknie. Gdy to do niego wróci przez agresję, pewnie uklęknie i
It's so quiet here, and I feel so cold. This house no longer feels like home.
Między prawdą a kłamstwem jest klucz do odpowiedzi. Bez podpowiedzi być czy nie być, oto jest pytanie nad ranem, gdy wstajesz i wita świt i pijesz kawę, by być między jednym a drugim, nie by w tym być. Lojalność i zdrady, coś jak słońce i deszcz i nie wiesz, czy jesteś poza tym, kiedy jesteś w niej. Uśmiech zmazuje smutek, smutek zmazuje uśmiech i już sam nie wiesz, której części witasz i w jakim punkcie życia. To weryfikuje wszystko, gdy koniec w końcu rozliczasz się z nim, uwalniając kilka bodźców. Rodzimy się i mamy skrzydła, by ruszyć w lot. Ci, co je stracili, ucinają je, nim postawimy krok. Sam nie wiem, co już widzę, czy to jasność, czy zmrok, czy żyję, czy jestem tylko widzem, bo śniłem o pierwszej lidze, a nagle w niej jestem i nie wiem, czy to sen na jawie, czy kilka marzeń we śnie.
Między mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś, jestem tylko pomiędzy mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś, jestem tylko pomiędzy. Narodziny i śmierć, dwa końce, których żaden nie rozumie, bo start nas cieszy, a meta dołuje. A w życiu każdy chce być na mecie bez startu. Zamiana miejsc czy po prostu żądza fantów i hajsu, a może wydatków lub lansu za hajs rodziców do czasu, gdy żyją, można cieszyć się wszystkim, nie robiąc tu krzywdy sobie czy bliźnim. Niebo, niebo, jesteśmy zawistni tak w sobie, jak przede wszystkim. Dlatego przeciw sobie i przeciw wszystkim. Kocham naturę, więc nie jarają mnie sztuczne cycki. Jeśli twoja wada to rozmiar, to sama się krzywdzisz. Miałeś chęć jebnąć wszystkim o ziemię, ale spójrz w górę, na pewno poczujesz podniebienie, jego smak. Jak dawniej jego brak, jak dawniej nie ma fikcji, a prócz wyobrażeń wszystko dzieje się naprawdę. Między mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś, jestem tylko pomiędzy mną a tobą, między mną.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money as long as I can feel the beat. I don't need no money as long as I keep dancing. Come on, come on, turn the radio on. It's Saturday and I won't be long. Gotta paint my nails, put my high heels on. It's Saturday and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby.
Tak jest. Czekając na sobotę mixtape, weź swój kanabis, swoje whisky i swój ananas. Usiądź wygodnie w fotelu i słuchaj, ziom. Aha, tak. Kanabis, whisky, ananas. Kanabis, whisky, ananas. Kanabis, whisky, ananas.
Essa Sound Remix.
Każdy znaleźć lub kupić chce swój pieprzony raj. Kochaj lub nienawidź mnie, wszystko bierz, ale płać mi hajs. Mówią, że nie wszystko na sprzedaż jest, ale za darmo nikt nie chce dać. A tego, czego im brak, widzą w nas. Whisky, cannabis, ananas.
Kanabis, whisky, ananas, jeszcze będzie hajs, jeszcze będzie hajs, by poużywać. Kanabis, whisky, ananas, jeszcze będzie hajs, jeszcze będzie hajs. Sam wiesz, jak bywa. Kanabis, whisky, ananas, jeszcze będzie hajs, jeszcze będzie hajs. I nie ukrywam. Kanabis, whisky, ananas, jeszcze będzie hajs, tak, bo to nagrywam. Jestem pewien, to jest dla mnie proste. Na karku 3-7, dwójka dzieci, dawaj forsę. Chcę za każdą zwrotkę i za każdy koncert. Czego kurwa nie rozumiesz, po prostu dorosłem. I jak chcesz, zarzucaj mi karierę komerę i że to jest nieszczere dziś. Znowu się z pozerem pić, pod każdym numerem syf. W sumie kurwa jesteś kim? Przeciętnym skurwielem, co na hejt ma dzisiaj wenę gin. Sukin syn, zwykła blać, kurwa jego mać. Kanabis, whisky, ananas. Na tyle mnie stać, biorę w garść swoje życie. Rachunki mi płać albo nie wpierdalaj mi się. Nie chcę ciebie znać, widzieć, czytać ani słyszeć. To dla tych, co chcą mieć hajs, pozdrawiam ulicę.
Ej. Niełatwo żyć za dekadę, cóż, kiedy ma się w sobie ogień. Nie chcę pić już, lecz obiecać sobie nie mogę. I nie chcę być taki ani nawet w podobie. I powiem.